Witajcie, mili moi. To będzie pierwsza rozbiórka na kanale. To są grzejniki elektryczne kuchenne, które znalazłem na strychu. Zaopatrzyłem się też w wagę, żeby zważyć, ile udało się uzyskać jakiegoś urobku. Wydaje mi się, że to będzie dość prosta rozbiórka, jak na pierwszą rozbiórkę na kanale, więc taka będzie lekko szkoleniowa, jak to wszystko będzie przebiegało i wyglądało. Zaopatrzyłem się też w magnes, gdzieś tam ze starego domu przyniesiony, neodymowy, który kiedyś tam wykorzystywałem do wyciągania gwoździ z popiołu. Dobrze, zaraz tutaj zmienię kadr i będziemy nagrywać. I zabiorę też tą wagę. Szczerze spodziewałem się, że coś ciekawszego w tym. A tu jest kawałek po prostu blachy i nic więcej. Z kabelkami. Wygląda to na mosiądz albo miedź. No jest coś, co przyciąga. Co ani jedno, ani drugie. Na razie to odłożę do kubek. To się przyciąga. To się mocno przyciąga. Mocno. To nie pomaga. Aha. To się mocno. Gdzie ten klucz? Muszę sobie jakiś komplet kluczy zorganizować. Bo ten to niekoniecznie jest dobry klucz do jakiejkolwiek aktywności. Zaraz będę kręcał. Nie wiem, no to wszystko rozkładane na części. Rękawice zrobić do jakiś, żeby się nie pocharapać z tym. Co, może to jest miedziane? To na pewno jest miedziane. Nie, nie jest miedziane. Wszystko tutaj to złom.
Niezawodny młotek, to jest to. No, widzę, że ta kuchenka się inaczej wybiera. Tu są śruby. I trzeba je wydostać z tego plastiku jakoś. Tu mamy bardzo podobne wnętrze.
To będzie nieco nudne, więc dogram resztę, jak będzie coś konkretniejszego. No i mili moi, jestem już po koniec po demontażu palników. No i wygląda to słabo bardzo, jak na pierwszą rozbiórkę. Chyba co z wartościowszych rzeczy, jakie tutaj znalazłem w tych palnikach, no to to jest ten kabel, który waży 66 gram. No i takie makaroniki sobie to tutaj wytarujemy, które ważą, czekaj, że w ogóle waga to złapie, 10 gram. Przymierzałem się, żeby to jakoś okorować, ale to jest chyba zabawa na inną. Muszę wymyślić, jak to rozebrać w łatwy sposób. Czy może jest jakieś urządzenie, które to pomoże zdemontować. Więc no, przejdźmy po prostu do tego wszystkiego, co jest grubego z tego. Niestety jest to wszystko sama blacha. Wklepiemy sobie cenę, jaką usłyszałem na pobliskim skupie złomu, jaka jest za blachę. To jest 65 groszy. No i układamy te blaszane rzeczy i ile to żeśmy zarobili za tą cieniutką blachę. 9 groszy, 12, 13, 23 grosze, 25 groszy. O, to jest ciężkie. 60 groszy, no już mamy kilogram. Szaleństwo. Niemalże 1,5 kilo. 96 groszy w około godzinę. No, godzina, bo dużo jeszcze rzeczy jest tutaj z ustawieniami kamery, zabawa i tak dalej. To też dużo czasu zajmuje. No więc jak na pierwszy urobek ze złomu, jaki mam tutaj na stanie, no to wyszło to fatalnie. 95 groszy. A jeszcze tutaj zapomniałem dodać ten cały szrut.
97 groszy. Prawie 1,5 kilo. No także, mili moi, to by było o tyle. O, jeszcze jest zguba. Jeszcze jest zguba. Zważyło to coś? Zważyło. Mamy pierwszą złotówkę. Ludzie, sukces. Teraz trzeba to gdzieś zezłomować w jakieś miejsce, żeby nie przeszkadzało to. No ale pierwsze koty za płoty. I myślę, że do usłyszenia następnym razem. Może uda mi się w jakimś najbliższym czasie znaleźć chwilę czasu, żeby znowu coś rozkręcić. A jest tutaj parę chyba takich łatwych na szybko rzeczy, które mógłbym zdemontować. Dzięki, że zostaliście ze mną do końca i do usłyszenia. No i jakieś rady, posty i komentarze odnośnie tego specyficznego hobby, jakie macie dla mnie. Będę dzięki za wszelkie komentarze. No i jakiś like w górę też by się przydał. Na subskrypcję tą złotówką, no nie wiem, czy zasłużyłem, no ale dzięki wielkie. Kupiłem całkiem nową wagę, no i waga waży. O, teraz pokażę zupełnie inną wagę. 1336 gram. Butelka 1,5 litra. A teraz pokazuję taką wagę. A teraz pokazuję dobrą wagę. A teraz pokazuję taką wagę. Fajna waga. Żeby nie było wątpliwości, wziąłem i też wyciągnąłem wasserwogę i o. Widać? Widać. Co wy na to? Fajna waga.